Cześć, pozdrowienia z pewnego lotniska w środku nocy. Właśnie wracam do Polski z ciekawej konferencji, gdzie byłem na zaproszenie naukowców tajskich. Nawet kupili mi bilet lotniczy, natomiast tutaj w Dubaju strasznie drogo jest na lotnisku i postanowiłem znowu spróbować swoich umiejętności poszukiwania pozostawionych obiadów. I od czasu do czasu robię tak z ciekawości, ile tego jedzenia się marnuje. I słuchajcie, 5 minut, właśnie kończę drugi obiad pozostawiony przy miejscu do wyrzucania talerzyków i kubków. Także jestem najedzony. Gdybym miał to kupić, to wydałbym 150 zł, także 150 zł do przodu. <clears throat> Rekordem moim jest 6 fish and chips na lotnisku w Glasgow kilka lat temu. Naprawdę nie mogłem przepuścić, przejadłem się wtedy. Cieszy mnie, że są jeszcze osoby, które nie dojadają swoich posiłków. Trzeba oczywiście to robić z głową, bo po pierwsze można się zarazić jakimiś chorobami, na przykład, nie wiem, gruźlicą może. Także no, takich nadgryzionych rzeczy to odkrawam po prostu. Natomiast i oczywiście no, przekonać się, że rzeczywiście jest to pozostawiony obiad, a nie ktoś sobie na przykład wyszedł do ubikacji i zostawił jedzenie. Także myślę, że jakiś takie wyczucie można szybko nabrać. Niestety zwykle pozostawiane są frytki. To jest w ogóle ciekawe właśnie, że te frytki właśnie niestety dominują, także no trudno, ale są za darmo. Mi się też czasem zdarzało kupować jedzenie bezdomnym, więc może karma wraca. Teraz w jedną stronę w Dubaju dwóch inżynierów z Chin kupiło mi obiad, bo tak siedziałem z laptopem już bez jedzenia, zamówiłem sobie jakąś kawkę i mnie zaprosili na posiłek, a w drodze powrotnej teraz też karta mi nie działa i po prostu kupowałem sobie frappuccino, podszedł do mnie Szwajcar i mówi: I can pay for you, brother. Także cudownie, cudownie czuć, że w tym świecie, który wydaje się, że jest przez smartfony zdominowany, jeszcze jest taki odruch gościnności.
الله أكبر، الله أكبر.